Ja na początek chciałbym się odnieść do dwóch transparentów, które przygotowali nasi kibice. Podpisuję się obiema rękami, a nawet i stopami, jeżeli mogę. Stadion dla Resovii i można postawić kropkę. Dzisiaj w Niecieczy zobaczyliśmy, jak powinny wyglądać stadiony. W tamtym tygodniu zobaczyliśmy w Legnicy, jak powinny wyglądać stadiony. Za tydzień w Tychach zobaczymy, jak powinny wyglądać stadiony. I to nie wielkich aglomeracji, a normalnych miast, którym władzom i ludziom zależy na sporcie, na promowaniu sportu poprzez swoje drużyny. Dziękuję kibicom za to, że po raz kolejny wsparli nas swoim dopingiem i na pewno też nam pomagali. Chciałbym podziękować moim zawodnikom za to, co dzisiaj zaprezentowali, jeśli chodzi o sprawy wolicjonalne, jeśli chodzi o momentami o pomysł na grę w piłkę. Niemniej jednak mamy do siebie pretensje za to, że nie byliśmy tak kreatywni pod bramką przeciwnika i tak może nieskuteczni, bo mało właśnie dochodziliśmy do tych sytuacji, które mogły zagrozić przeciwnikowi i mogły zmusić bramkarza gospodarzy do interwencji. Także tutaj mimo tego zdrowia, mimo tego charakteru, który zostawiliśmy, pretensje do siebie nawet za tą pierwszą bramkę, gdzie nie ustrzegliśmy się błędu przy stałym fragmencie i to troszeczkę pokrzyżowało nam oczywiście szyki. Szanując przeciwnika i doceniając jego klasę, bo wiemy, że mierzyliśmy się z jednym z głównych pretendentów do awansu. Myślę, że doświadczenie, jakie tutaj nabyliśmy, zaprocentuje w kolejnych spotkaniach. Dziękuję.
Witam wszystkich. Cieszymy się z trzech punktów. Przygotowaliśmy się do tego spotkania bardzo, bardzo mocno i widzieliśmy, że czeka nas trudne spotkanie, bo przeanalizowałem zespół Resovii bardzo, bardzo mocno i uważam, że to, że dzisiaj żeśmy wygrali, to tylko i wyłącznie dlatego, że żeśmy się dobrze do tego spotkania przygotowali i niejednokrotnie jeszcze ten zespół urwie punkty na pewno niejednemu zespołowi. Także życzę powodzenia na pewno im w następnym spotkaniu. A co chodzi o nas, to po raz kolejny mieliśmy dogodne sytuacje, czy w pierwszej połowie składne akcje, dużo, dużo gry kombinacyjnej i doprowadzamy znowu do tych momentów takich w nerwowej może końcówce, czy gdzieś jakichś stałych fragmentów gry, żeśmy się też obawiali, bo zespół Resovii jest bardzo wysoki, ale no mówię, tu determinacja i dobre ustawienie zespołu Zażegnała dużo niebezpieczeństw. Na pewno w pierwszej połowie mieliśmy dużo strat własnych, takich, które doprowadzały do groźnych ataków. To musimy na pewno to przeanalizować, żeby szybciej operować piłką i lepiej podejmować decyzje na boisku. Także tutaj na pewno przeanalizujemy mocno nasz mecz i trzeba się przygotowywać też już do następnego.